Która godzina? Dobra. Czas się zbierać do roboty. O, jak mi się nie chce. Gdzie ja mam te ciuchy? Dobra, będzie pasować. A może bym zjadł coś na mieście? Hmm. Jakoś dzisiaj nie czuję się z chęcią do pracy. Może bym wziął wolne? Nie. To nie w moim stylu. Zostanę miasto. Znowuż tysiąc problemów. No dobra. Zbieramy się. Jedziemy. Im dłużej siedzę, tym gorzej jest. Może dzisiaj motocyklem pojadę do roboty. Tak. Siema, Mat, co tam?
Cześć, Mat.
Co tam?
A nic takiego.
Działo się coś ciekawego?
Przyjechałem. Jeszcze nic. Ja tu od godziny jestem.
Czołem poruczniku.
Aha. Cześć, cześć. Okej, no dobra, to idę do siebie na dół. Jakby co, jestem na dole, jakbyś mnie szukał.
Dobra, dobra.
Cześć, poruczniku.
Dobre. Co ci ludzie tu robią? Czego oni ode mnie chcą znowu? Ja pierdolę, znowu będzie papierkowa robota. Oho. O, to już widzę, że zaczynamy pięknie. No dobra, czym mogę państwu pomóc? Uff, Jezu, mam dosyć ludzi. Dobra, idę na jakąś kawę, coś zjeść, bo już mam dosyć tego słuchania. Czemu ci ludzie nie mają lepszego zajęcia, tylko marudzenie, bo jakieś durne mandaty. Czemu ja się tym zajmuję? Ech.
Czołem poruczniku.
Siema. Co jest?
Jak z tym dofinansowaniem dla jednostki?
Kurna, pieprzony ekspres!
Co jest? Co wy tacy dzisiaj? Do, dofinansowanie to do kapi...
O, wiecznie to, wiecznie to jest zepsute.
No ale co, co się, co się bulwercie? Co ja mogę z tym zrobić?
Bez kawy?
Dacie radę. Co do dofinansowania do metra, do kapitana z tym, no co ja mogę? Ja dalej puściłem, no wniosek leży u kapitana. Ja nie mogę nic dalej zrobić, ma związane ręce. No więc, no niestety. Chodź, czekaj, zaraz dogadamy się, jak wezmę kawę. Ta, nie ma to jak kawa z ekspresu.
A, weź. Wolę z maszynki jak z automatu.
No, na maszynki to trzeba sobie zasłużyć, a jak widzisz, to jest ciężko.
No.
Nawet nie, to ja pierdolę, jak, czemu te brudasy nie umieją posprzątać po sobie pudełka? Z, zeżarli to powinni zabrać to pudełko.
Wczoraj świętowali, to...
Co świętowali?
Yy, A nie wiem, kogoś tam zatrzymali, kogoś poszukiwanego. Jakiegoś Arona.
No. Aha. No dobra, niech będzie. A coś jeszcze ciekawego wyczaiłeś z tego? Z dispatcha? Coś się działo ciekawego? Coś wymyślili, czy nie?
Jak na razie był napad na tego, na Mirror Parku, na stację benzynową.
Znowu?
Ale zost- ta, ale zostali schwytani e, braciaki, co wiesz.
Co oni sobie tak upatrzyli ten Mirror Park? Co oni mają do tego? Już trzeci raz w tym miesiącu walą tę samą stację.
Nawet nie starają się ukrywać z tym, no.
Masakra.
Ech. Się wzięli z Grab Street do miasta i myślę, że tutaj tak samo będzie jak tam z szeryfami.
Mi łeb pęka od tych ludzi przecież. Ja już mam dosyć. Jestem ciekawy, czy do końca zmiany będzie tak spokojnie, czy zaraz będziemy zbierać się jak idioci i będziemy biegać. Też coś dzisiaj nie za bardzo się czuję, to coś... On się drzesz tam na ten ekspres.
No, mam nadzieję, że nic nie będzie.
Nic nie zrobi.
Ale wiadomo, jak to w naszej pracy, nic nie jest przewidywane.
No nic.
Zawsze jakaś strzelanka się trafi. Oby nie większa.
Ja jestem ciekawy tylko, czy przyjdą dzisiaj te, te, te debile z F I B u i znowu będą się panoszyć w lewo i prawo.
Oni to zawsze się panoszą.
No wiem.
Gorzej jak I A A przyjeżdża. Ale to akurat rzadko przyjeżdżają.
Właśnie propos, propos F I B u i tak dalej, muszę naszych detektywów złapać i zapytać się, jak wygląda sprawa z Red Dreamem. Jak to dalej idzie.
No właśnie z tego co widzę, to cisza jest.
Wiem, to chyba dobrze.
No nie wiem, po ostatniej strzelaninie nie był problem, nie, że jest cisza totalna. Oni stoją w miejscu, nawet człowiek wie, co się tam dzieje. A z tego co wie, a z tego co wiem, to po ostatniej akcji, a z tego co wiem, z raportów czytałem, to po ostatniej akcji F I B u to trzech agent, dwóch agentów jest martwych, a trzeci leży w śpiączce.
Może technicy coś zabezpieczyli z tej strony.
Albo
Oni nic nie potrafią, to... Ech.
No.
no, nie wiem, no federalnie mają większe prawa niż my. No, ale nieważne.
A i tak nic nie potrafią.
Tak, jest jak jest. Nic, dobra, wracam do siebie dalej do
Ty szeryf.
A to nie tak, że z federalnymi mamy porówno?
roboty.
Na, na równi jesteśmy przypadkiem?
N- nie, nie.
Nie.
<laughs> Oni mają większe prawa niż my. Dobra, trzymajcie się, chłopaki.
I to dużo.
Jak coś, to jestem u siebie.
Dobra. Cezar!
Co jest? Co się dzieje?
Zadyma jest jakaś. Ogromna zadyma.
Jaka zadyma? Jaka zadyma? Co, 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 gdzie?
Dawaj, dawaj, wytłumaczą ci.
Ta, halo? Co mi wytłumaczą? Co jest? Ej! No, co jest? Co się dzieje? A wy gdzie lecicie?
Sandy potrzebują wsparcia. Komendancie wzywają pan.
Co tam się dzieje na tym Sandy? Raport szczegółowy.
Mocna zadyma. Kampery palące się. A nie wiem co to.
Jak kampery palące się, ale co, jakieś trupy, coś, cokolwiek?
Tam strzelanina była. Jak na Grove Central normalnie.
Dobra, zaraz będę, dajcie chwilę. Zabezpieczcie teren i wezwijcie z tego, Fire Department. I są szeryfi na miejscu, czy nie ma ich?
Sam szeryf jest.
Dobra, to zaraz podjadę i będziemy załatwić sprawę.
Komendant chyba na...
Mm, Komenda niech podjedzie do nich. Tam z ich szefem porozmawiał.
Nie komenda, nie komenda, nie komenda, tylko porucznik. To raz, a dwa, nie mam, nie mam po co tam do nich jechać, na miejscu załatwię sprawę. Jadę od razu na miejsce zdarzenia. Ech, a taki miał być spokojny dzień. I oczywiście, jak zawsze, wszystko na sam koniec szlak trafi. Cholera, co tam się dzieje? Co to za ognisko? Pierdziele. Co to? To jest grane. Kartel? Nie. Może?
Dzień dobry.
Witam, co tu się dzieje? Co, co to za dyma? Co to za fajerwerki?
No co, yy, dostaliśmy, dostałem informację, że zadyma jakaś, przyjeżdżam, kartel, dwa samochody spalone, prawdopodobnie Red Dream, ale to tylko moje przypuszczenia.
No to widzę, że ludzie z kartelu leżą. Okej?
Nie wiem, no nie możemy jeszcze wejść do środka.
Jak tam, jak tam sytuacja z ogniem?
No chłopaki gaszą na razie, ale dopóki tego nie ugaszą, to się nie dostaniemy do środka, nie będziemy wiedzieć, co się dzieje.
Cholera.
Wiem tylko, że było...
Niedobrze, niedobrze, bo jeśli to się spali, to będzie problem. Niech oni... Chociaż zobaczymy, co to będzie.
Wiem, że poza tą grupą było jeszcze czterech napastników, szeryfi go i gonili, ale zgubili ich.
Standardowo, szeryfi. Yy, coś powiedzieli, jakieś znaki szczególne, coś przyuważyli? Jakiś pojazd?
Zamaskowani i pamiętam, że jeden uciekał samochodem tak jak tu są popalone, a drugi chyba był jakiś pick-up, nie pamiętam. Chyba Ram, z tego co pamiętam, z tego co oni mówią.
Czarny ram?
Tak.
Cholera. Dobra, idźcie tam patrzeć, czy coś zabez... zabezpieczcie jak najwięcej się da, wezwijcie techników, niech zabezpieczą, ma być wszystko zabezpieczone.
Są wezwani, już jadę.
I broń Boże wzywać F I B. Jeśli ktoś weźmie F I B z automatu, może liczyć się, że straci odznakę.
Dobra.
Kuźwa mać.
dwadzieścia trupów może tu było, piętnaście.
Czyżby, czyżby to był Adonis i jego paczka? Cholera. Mam nadzieję, że nie. Ale zresztą planem działania i rozpierduchą by pasowało do tego debila młodego.
Poruczniku, y, dostaliśmy informację, że na lotnisku w Sandy jest spalona y, ciężarówka.
No to, wy, to jedźcie tam zobaczyć co tego.
Jadę tam.
Wyślijcie patrol. Wyślijcie szeryfu, niech zabezpieczą, nie ruszają. Metro, do mnie. Strażacy ogarną tylko ogień z zewnątrz, bierzecie sprzęt, wchodzicie i czyścicie środek. Chcę zobaczyć coś w środku. Ruszać ich.
Tak jest.
Raz, raz, raz.
Wasz wezwij mi jednostkę na lotnisko w Sandy do tej spalonej ciężarówki.
Weźcie na dół. Schodzę pierwszy. Ogień w środku.
Niedobrze.
Weź gaśnicę, weź gaśnicę.
Wezwij strażaków, oni gaśnicę, niech tutaj gaszą to. Dawaj, dawaj. Wyłaź, dobra. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Żeby się nie spalić, żeby sobie krzywdy nie zrobił. Już. Cholera.
W ogóle wszystko ugaszone, zabezpieczone, można wchodzić.
Jasne. Metro, na dół, już!
Ciężarówka została wybuchła.
Coś, znaleźliście coś ciekawego w niej?
Prawdopodobnie był tam Red Dream. Nie.
Okej, dobra, to idziemy na dół. Dawaj, chodź.
Do wejścia.
trzy, dwa, jeden. Lewa czysta. Do prawej wejście. O, ho, o, o, o.
Kuźwa. Wszystko uszkodzone, ale co tu się dzieje?
Doniczki.
Jaka plantacja?
Z gazem?
To wygląda jakby
Mają rozmach zasrańcy.
już gotowe jakby do wysyłki.
No, dobra.
Możemy szukać jakichś wyjść. Może tam
Dobra, zabezpieczyć to. Nikt nie ma prawa wejść na dół, tylko detektywi. Zabezpieczyć to, co się zostało. Nie wiem, posprawdzajcie, czy nie ma jakichś ciekawych komputerów, nie wiem, czegokolwiek, jakichś zapisków albo coś, posprawdzajcie, czy nie, coś nie leży. Nie wiem, sprawdźcie, wyciągnijcie z tego miejsca, co się da wyciągnąć, ale z tego, co widzę, to za dużo się nie da tutaj wyciągnąć. Większość ogień strawi. Kurde, że nie byliśmy chwilę wcześniej. Dobra.
Wezmę techników, może, może coś znale- znajdą.
No, popatrz, może coś znajdą technicy. A może i nie. Kurwa, Adonis. Co wy tu odwaliliście? Co to jest za zadyma? Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Słyszałem, że jeszcze coś płonęło. Już to dogasili.
Co płonęło?
Jeszcze jedna rzecz na terenie szeryfów.
No to ciężarówka to wiemy. Tu płonęła.
Nie, nie ciężarówka. Jakieś drugie miejsce. Takie pogłoski są. Po szeryfie to wspominamy.
Dobra. Gdzie on jest? Gdzie jest ten detektyw? Porucznik do detektywa. Słuchaj, ja jadę na komendę. Idę ogarniać papiery, żeby zabezpieczyć i żeby tutaj był porządek. Wypisać, a ty siedź tu spokojnie i pracuj, nie? Czekaj na techników.
Dobra.
Dispatch do Metro Division. Potrzebne wasze wsparcie na Vespucci. Zakład pogrzebowy. Jest tam ostra strzelanina.
Co? Zakład pogrzebowy to jest zakład Niny i Adonisa. Ja też się tam udam.
Mamy za zakład pogrzebowy, cały się jara.
Dispatch od...
Strażacy są ostrzeliwani.
Dispatch, oddeleguj mnie też do tej akcji, jadę nadzorować sytuację.
Jo.
Za chwilę tam będę. Kurde. Co tu się dzieje? Co to za młyn? Kuźwa, żeby nie było za późno, żeby nie było za późno. Czemu jest tu taka zawsze zadyma? Czemu? Czemu dzisiaj jest taki młyn? Masakra. Co jest grane? Co tu się dzieje? Metro, do mnie. Co tu się dzieje? Co tu się odwala?
Podobno do strażaków ktoś strzelał, gdy to gasili. Nie ma już nikogo tutaj w perymetrze.
No dobra. Jakieś ofiary, jakieś coś?
Musimy sprawdzić perymetr.
No to jeszcze tego nie zrobiliście? Do roboty. Raz, raz.
Dopiero co przyjechaliśmy.
No to nie ma na co czekać, ruszać się!
W perymetrze znaleziono jedne zwłoki.
Gdzie?
Najprawdopodobniej jakiś najemnik.
Tutaj.
Z tyłu zakładu.
On?
Tak, tutaj z boku.
To jest to? Dobra, sprawdzaj dalej. Jak strażacy ugaszą, sprawdzić cały perymetr budynku.
Jasne, wracamy.
Chcę wiedzieć, czy kogoś jeszcze znajdziecie. Kurwa. Niedobrze. Są wyszkoleni żołnierze. To są... <laughs> Jeśli to jest żołnierz kartelu i oni zaczęli się pojawiać w mieście, to znaczy, że jest, będzie jeszcze weselej. Co wy kuźwa gracie? Co się dzieje? Dziura w plecach jakby co najwyżej go jakby dostał z pół calówy. Pod kątem, takim kątem?
Potrzebuję... Potrzebuję reszty oddziału na y, garaż. Jest y, normalnie wejście do zakładu.
Cholera. Wejście do zakładu? Z tyłu się nie pali? Kuźwa, ale skąd? Tamtąd strzelałeś. Z dźwigu. A tak? Okej. Jest jeden. A gdzie reszta składu?
Biega.
Zawsze ich minimum czterech lata po mieście. Huh. No to coś mi się czuje, że nie skończymy dzisiaj wcześniej służby.
Chodzimy metrem do zakładu.
Znaleźliście coś ciekawego?
Dopiero co weszliśmy.
Dopiero wchodzi.
Przyjął. Eee, masakra. I co, chłopaki, znaleźliście coś jeszcze w środku?
Właśnie, właśnie nie.
Jeszcze dogaszałem.
Jest tylko ten trup tutaj na chodniku, nic więcej.
I wsparcie wszystkich jednostek, mamy strzelaniny na
Okej.
O, udajemy się.
zachodnim Vinewood Hills.
No to jedziemy.
Vinewood Hills? Zachodnie?
Tak.
Tak.
Jadę z wami.
No.
Ruchy, ruchy.
Oho. Cezar, u ciebie się pali.
O!
<laughs>
Co jest? Co tu się dzieje? Macie kogoś? Widzicie?
Jest kontakt, jest kontakt. Ucieka.
Cholera. W którą stronę ucieka tą ulicą?
Widzicie go?
Wezwijcie karetkę. Wezwać karetkę, podchodzić ostrożnie.
Żyje jeszcze.
Nie wystawiajcie się na strzał.
Drugi nie żyje.
Tu jest! Ucieka w stronę, w stronę dolną. Vinewood Hills. Dach! Dach, dach, dach! Zeskoczył z dachu, ucieka w stronę wschodnią.
Nie w górę.
Kurde. Co to jest?
Metro Division, zatrzymaj się!
Mamy go. Biegnie wzdłuż domku w dół, na stronę południową. Los Santos Police Department, zatrzymaj się!
Nie wiem, jak on tę kulę wytrzymuje.
Nie strzelaj, bo trafisz przypadkowego cywila.
No!
O, o właśnie. Ua! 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 Będę miał siniaka. Dawaj, dawaj, dawaj za nim!
Medycy zabierają mnie na szpital.
Widzę! Jestem tu za nim! Stój! Zatrzymaj się!
Metro Division, nie masz szans, zatrzymaj się!
Wjeżdżam do samochodem.
Manewr drzwi.
Jest.
Spróbujcie go potrącić.
Obiegam z drugiej strony budynku.
Jak sytuacja z drugim?
Mamy go tutaj.
Złapany z tego. Aktualnie pod wieżą Eclipse.
Poruczniku! Oni uciekają y, samochodem!
Dobra, to dawaj, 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 dawaj. Jedziemy. Za nimi. Ktoś widzi ich?
dziesięć dwa kierują się deptak w tą, w tamtą stronę.
Wsiedli do pojazdu.
Przyjął. Udajemy się do was. Mamy go na swoim dziesięć dwadzieścia.
Aktualne dwadzieścia.
Poruszamy się w stronę południową Rockford Hills Drive. Pojazd odbija na wschód. Neguje na południe. Potem znowu na zachód na autostradę będziemy wjeżdżać na Rockford Hills pod mostem. Przyślijcie wsparcie.
Uważajcie na jakieś próby was poddania.
Przyjął. Nie damy się. Ty, dobra, mamy ich. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Lecimy, lecimy. Dawaj. Daj zaporowy, obejdę go.
Jedę za dwie i pół minuty. Trzymajcie się tam.
Tylko wsparcie, porucznik dostał.
Jadę najszybciej jak mogę.
Dajcie tu karetkę!
Wiesz, cesarze,
Gdzie jest?
ironia bywa piękna.
Co? Co jest? Kim ty?
Przez lata kształtowałeś się pod ręką Roberta Payne'a, człowieka, którego lojalność sięgała dalej niż własny rozsądek.
Czym ty jesteś?
To on nauczył cię przetrwać, walczyć, zabijać zimną krwią. Przekazał ci umiejętność, których nie rozumiał. Zrobił z ciebie dłoń, ale wiesz, czego nie przewidział?
Czego?
Że każda broń kiedyś znajdzie nowego właściciela. On myślał, że kształtuje żołnierza, sojusznika. Tymczasem ja cierpliwie czekałem, bo tylko śmierć potrafi oczyścić człowieka z iluzji.
Ale czym ty jesteś? Jeszcze raz, dobra.
A ty, cesarze, nie umarłeś. Twoje życie nie zakończyło się przypadkiem, tylko zostało zatrzymane.
Jak?
Zatrzymane przeze mnie.
Kim ty u diabła jesteś? Skąd ty się tu wziąłeś?
Nie pozwoliłem ci odejść, bo jesteś potrzebny, cenny. Twoje ciało, twój instynkt, twoje nawyki. Wszystko jest teraz narzędziem. Już nie twoim, tylko moim.
Skąd ty się urwałeś, człowieku?
Robert, biedny, ślepy Robert, uczył się walczyć z potworami, ale nigdy nie zrozumiał, Że potwory czekają, aż ktoś otworzy drzwi. Dziś te drzwi stoją otworem.
Co? Robert? To ty?
Oj, nie mój drogi cesarze, od teraz twoje ciało należy do mnie. Ty zaś będziesz tylko cieniem, świadkiem patrzącym z głębi, jak każda wartość, którą ceniłeś, gnije pod moją dłonią. Będziesz widział, jak twoi bliscy cię nie poznają, jak twoje ręce łamią obietnice, jak twoje czyny piszą nową historię. Nie twoją, cesarze, moją.
Skąd ty się wziąłeś?
I nie możesz zrobić nic. Jesteś tylko pasażerem moc własnego ciała. Więźniem swojego daru. Daru, który Robert tak naiwnie złożył w twoje ręce. Ironia, cesarze. Piękna, bezlitosna ironia. A teraz patrz!
Co jest? Co? Kim ty jesteś? Co się dzieje? Ja żyję?
Dobrze. Pamiętaj, kto uratował ci życie. Zobaczymy się jeszcze.
Kim ty jesteś do cholery? Czemu ja żyję? Co, co tu się dzieje? Co jest? <coughs> Mi wszystko boli. Ale co jest? Czuję? Mogę się ruszać? Dostałem całą serię w klatę. U- ustaję. Co jest nie tak? Co się ze mną dzieje? <laughs> No, Cezar, czas iść spać i zrobić miejsce dla kogoś lepszego.
Ah, cholera, gdzie ja jestem? Szpital? Ja żyję jednak? Hmm, ale ty, coś jest nie tak. Świeżej? Lepiej?
Cezar, ty żyjesz? Ja widziałem, jak się postrzelili.
E, najwidoczniej mnie na chwilę odcięło, ale wróciłem do żywych. Nie wiem, o co chodzi.
Miałeś rozstrzeloną czaszkę. Nie powinieneś tego przeżyć.
Co? A tam opowiadasz głupoty. Przewidziało ci się. Dobra, co się dzieje? Dawaj medyków, troszeczkę mnie bark boli.
Jakiś chłop.
Dawaj, wzywaj, wzywaj ten I M S tutaj.
Medycy, podejdźcie tutaj do nas. To co się stało? Jakiś chłop, jakiś psychopata wbiegł na szpital w jakiejś masce z czaszką. Dopiero co przyjechaliśmy.
No co jest? Rozgrywki hokeja skończyły się dwa dni temu. Co, jaki psychopata w masce? No, co wy? Wyćmiecie coś?
Normalnie.
I to beze mnie?
No nie!
Ładnie.
No dobrze, chodź. Coś ci pokażę.
No dobra, idę.
Chodź za mną.
I spójrz tutaj.
Uuu, niezła zadyma. Kto tak was posprzątał?
To jest dopiero początek. Tam jest gorzej.
Uuu. No dobra, no trudno.
I ty mi mówisz, że to jakieś rozgrywki hokeja.
No, najwidoczniej, najwidoczniej ktoś jest lepszy od was. Dobra, weź przynieś mi moje graty, bo nie będę w bokserkach zasuwał po całym tym szpitalu. Weź przynieś moje graty i zaraz ogarniemy.
To ma.
<laughs> Nawet się nie spodziewacie, kto teraz będzie rządził tym wszystkim. <laughs> Cudownie. Czyli jestem Cezarem. Ciekawe, ciekawe.
Cezar, łapaj.
O, dzięki! E, zaraz do was wyjdę.
Dobra.
No proszę. No ciekawostka teraz. <laughs> Dobrze. A więc zacznijmy zabawę.
Cezar, będzie trzeba więcej ludzi zrekrutować do metro. Bo aktualnie zostałem chyba sam.
Dobra, ogarnie się, coś, to się martwisz.
Bo dzisiaj to już sam zostałem.
Porekrutuje się. O, tak, damy radę. Spokojnie. Cholera, ale widzę, że...
Jakiś dziwny jesteś. Ale w sumie po postrzale.
A tam, jakiś... Spokojnie zaraz tego. To tu i SWAT nawet leży? O, płosz, co to? Gorsza zmiana? Gorszy pluton?
SWAT, metro to nie była gorsza zmiana, to była ta lepsza.
Uuu. To chyba trzeba będzie lepiej trenować.
Chłop nas wykosił... Chłop nas wykosił, nie, jak nie wiem co.
Właśnie widzę, że przeszedł, przeszedł po prostu sobie jak gdyby nigdy nic po was.
Słuchaj, połowę ciał to już stąd wynieśli medycy. Jeszcze zostały.
O, o, o. No to ciekawostka.
Cały szpital zrujnowany.
<laughs> A, na pewno.
To może nie chcesz odpocząć?
Jeśli to była ta osoba, którą myślę...
Spoko, weź mnie zawieź do domu jak możesz.
To jest. Była informacja, że nie żyjesz.
Lekarze to debile, nie umieją ogarnąć tego po prostu. Pulsu.
Jadę go odwieźć do domu.
Ja pieprzę.
Uznali, że jestem martwy, a ja dalej żyłem i na kostnicę mnie zostali. E, jutro widzimy się w pracy normalnie.
Tak.
Tak więc trzymaj to się. Dobra,
No
Tak, weźcie
jedźmy.
cześć.
sobie jednostkę patrolową, wezwijcie.
Ja pierdzielę.
Jak coś, jadę go odwieźć do domu. No, jakiś chłop w masce diabła, nie wiem, jakieś czerwone oczy.
Co ty dajesz?
Bardziej czaszka. No nie wiem, nie widziałem go. Ja tu dojechałem dopiero.
Cholera. Hmm, ciekawe.
<laughs> Wy nawet nie wiecie, kto to był. <laughs> Nie spodziewacie się.
Ale skądś mi się to kojarzy, nie wiem.
Ty weź włącz, weź włącz dwójki i dawaj jedź po prostu, bo mi łeb pęka już, nie ma czasu.
Ech, dosłownie chyba pęka.
No, mam taki ból głowy jak po dobrej imprezie, wiesz?
Dobrze, że żyjesz, Cezar. Dobrze cię widzieć.
Hmm.
Z nowym jakimś kapitanem czy komendantem to nie wiem, czy bym wytrzymał.
To co? Co mówisz?
Proszę bardzo. Mówię, że z nowymi nie wiem, czy bym wytrzymał.
Nie, da radę.
Coś tam jeszcze potrzebujesz?
Nie, ale wiesz co?
Cezar nie żyje, a ty pójdziesz do piachu razem z nim.
Co?
Cholera. Nie mam tego refleksu co kiedyś. No dobra. <laughs> Zacznijmy zabawę. <laughs> Będzie cudownie. <laughs>